Siema, cześć, witajcie w nowej serii na moim kanale z Minecraft. Mianowicie Minecraft z Loleczkiem. Tak się nazywać będzie seria. Oczywiście klasyczny e, survival, który musimy zacząć od ścięcia drzew, a potem poszukamy sobie miejsca na domek pierwszy. Okej. Um, Na Facebooku napisałem moim, czy chcecie taką serię. Um, nikt mi nie, nie odpisał, ponieważ tam nie ma aktywności, więc zapraszam. Koniecznie wbijcie i zalajkujcie fanpage na Facebooku. Jeśli macie Facebooka, a większość, większość ma, no nie wszyscy, ale ci co mają, mają zalajkować. I okej. Okay. Ja, ja, jak pewnie wiecie albo nie, jestem, jak wy, jak wy to oglądacie, to jestem na wakacjach, na wyjeździe i nie ma mnie, nie, nie odpisuję na komentarze, ale wrzucam filmiki, zaplanowałem sobie, wszystko powinno się wrzucać. Okej. Z pół staka tego drewna pozbieramy, a potem poszukamy sobie miejsca na domek w jakiejś... Dla mnie najpiękniejsze domki są w jakiejś skale. Takiej, takiej zła, tam gdzie jest ładny widok. Nie wiem, jakie domki wam się podobają w Minecrafcie. Ale okej. Mamy pół staka równe. Możemy iść sobie szukać miejsca na domek. Mam nadzieję, że znajdziemy jakiś fajny teren. Fajny biom też. Nie był ośnieżony. Okej.
Um, tutaj jest taka mała górka. Tak więc na domek się chyba nie nadaje. A tutaj co w ogóle jest? Jakaś dziura mała. Okej. Tak więc idziemy dalej. Zmarnowałem parę punktów głodu, bo biegam. Okej. Um, także szukamy sobie na spokojnie, nie biegamy, bo nam yy, się po prostu nie będziemy mieć. Nie mamy jedzenia na razie i nie będziemy mieć punktów głodu, to wtedy nie będziemy mogli sprintować i jeszcze jak będziemy mieć zero, to będą, będzie nas bić. Tak, i teraz tutaj zabijemy sobie świnki. Okej. Jedna świnka zabita, a druga no już prawie. Owieczki też się przy, przydadzą, bo będzie łóżko z nich. Tak więc co to mi nie dropło wełny? Ta owca. Mam nadzieję, że ta dropnie. Potrzebujemy trzy wełny. Okej. Dropła mi wełnę i teraz jeszcze dwie owce. Tutaj jest jedna. O, już nie mogę sprintować, no. No widzicie, jak to szybko ten głód spada. Jaki ja mam poziom trudności? Normalny, no to jest okej. Świnkę też zabijemy jedną. Okej. Łapką biję, bo nie mam miecza. A przydałby się. E, okej. Pozbieramy jeszcze jedzenie i już e, idziemy. Tam jest jakaś skała ładna. Ale okej. A jedna owieczka, jest gdzieś jedna owieczka? Chyba nie. Przynajmniej na razie. Może po drodze będzie. No to wtedy.
E, sobie ją zabijemy i może dropnie z niej. O, tutaj jest owieczki. Nawet trzy, ale jedna brązowa. Nie, cztery, tam jest jedna jeszcze. Okej. Myślę, że ładny teren na domek. Tutaj. No, taka skała. Okej. Powiedzmy. Ale okej, chociaż połowę sobie zróbmy z tego e, deski. Tutaj musimy ten strumień zakryć, bo mi tutaj nieładnie wygląda. A tym bardziej nieładnie wygląda takie coś z deską. No ale okej, no. Ja nie lubię takich wo wody wyciekającej ze skał. Jak, jeśli mam tam mieć domek, to nie lubię. Okej, i tutaj jest taka rzeczka. Także możemy tutaj sobie, może trochę niżej, no. E, tutaj jest wszystko chyba z dirta. Ja się nie zawsze nie mogę zdecydować, gdzie mam mieć domek, w której części tej skały. Tak więc budujmy sobie na początek taki domek. Na początek w tej skale. Tylko gdzie będzie wejście i to wszystko. Zróbmy sobie od razu może e, crafting i kill off, żeby e, można było wykopać te, te skały. E, ta, ta rzeczka mi się szczerze nie podoba. E, tutaj. E, albo zrobimy sobie po prostu domek o tak. Będzie tutaj takie wejście i taki prosty domek. Na razie. Później jak znajdziemy może lepsze jakieś terytoria, to nie wiem.
E, tutaj ma, gram na... Nie wiem, czy to mówiłem, ale to nie jest, to nie jest w ogóle, nie ma żadnych modów. A to dlatego, że paczki modów, co tam mają youtuberzy, to i tak e, nie mam jak stworzyć. Nie wiem, może w przyszłości, ale najpierw e, gramy w takiego Minecrafta normalnego, bez modów. Nie wiem, ile z tego będzie odcinków, ale okej, no. Zrobimy sobie tutaj drzwi, żeby było pięknie. Wiem, nie jest pięknie, ale na początek zawsze, no powiem tak, że no jest okej, nie, jaka jakość domku, nieważne, to nieważne jest. Ważne, że mamy w czym mieszkać. I okej, tutaj jest dirt. Okej, to kopiemy sobie. Później będę to, ten dirt e, załatam e, przepalonym stone'em. Może to w późniejszych odcinkach. E, może, może w następnym, może jeszcze w następnym. Ale okej. Okay. Jeszcze za chwilę będziemy kończyć odcinek, ale jeszcze do, zróbmy ten domek, jest brzydki, wiem. I pochodni nie mamy węgla. Ale zawsze możemy przepalić sobie i zrobić sobie węgiel drzewny. Ale okej. I zróbmy sobie piecyk. O kurde, już jest noc. Okej. Piecyki zrobimy, wejdą nam cztery piecyki. Zróbmy sobie tutaj. I, i przepalimy i no może nie wszystkie, no. Cztery przepalmy. Nam się drewno przyda. Takie. No i musimy oczywiście sobie zrobić jakieś itemki.
E, Okej. Kamienny mieczyk i a kamienny kilof nie starczy. Okej, no to wykopiemy sobie tutaj. Taka ściana zbędna. Jeszcze tak ładnie to będziemy urządzać w następnym odcinku. I zgasł nam piecyk. E, ale zrobimy sobie um, pochodnie. Ok, tutaj jedno i tutaj pochodnie. Żeby tutaj się nie respiły nam potwory przy domku. I w domku też zresztą. Takie początkowe oświetlenie. Um, może zróbmy sobie łóżko i się prześpimy i będziemy kończyć odcinek. Dobrze, że mamy łóżko. Okej, także e, może kiedyś, nie wiem, za parę miesięcy będzie seria z modami. Ale na razie będziemy, będę miał taką serię yy, z Minecrafta normalnego. Tak więc dziękuję wam za oglądanie. Strzelcie łapkę w górę, jeśli chcecie więcej filmików na kanale. E, jeśli wam się podobało, to też strzelcie łapkę w górę, dajcie suba, jeśli chcecie yy, być na bieżąco, chcecie, żebym nagrywał więcej, bo su subskrypcje bardzo motywują, tak jak i łapki w górę. Także, nie, okej. Także dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się w kolejnych filmikach. Tak więc, cześć!